Temat depresji to jest temat depresji, jak jest ktoś chory. Temat braku testosteronu u gościa, który ma trzydzieści trzydzieści pięć lat, to jest problem. Idąc do lekarza, powinien taki człowiek dostać testosteron, nie dawki, żeby nie wiadomo jak spuch czy coś takiego, bo dużo ludzi wyobraża sobie testosteron, że to jest doping. Jeżeli masz mało testosteronu, to musisz go jakoś podnieść. Jeżeli jesteś chory na coś, to musisz wziąć leki, żeby się wyleczyć. I to jest moim zdaniem główny powód dla osób, którzy nie mają z tym do czynienia, mówią, że to są sterydy, bo każdy myśli, że sterydy to jest testosteron. W większości tak, ale jest dużo innych środków gorszych od testosteronu. Testosteron powoduje to, że ty się masz czuć dobrze, jeżeli masz go za mało. No po to są badania. Idziesz na badania, jest testosteron od dwustu do dziewięciuset, a ty masz dwieście pięćdziesiąt albo trzysta. No i w tym momencie nie funkcjonujesz jak facet, który ma go dziewięćset, bo są ludzie, którzy są mega zarośnięci i tak dalej, mają dużo więcej tego testosteronu. W podstawówce też masz takie poruszenie, że na przykład gościu, który łepek ma w siódmej klasie, jest czy w ósmej, zaczyna mieć więcej zarostu, jest owłosiony, ma więcej testosteronu, no to w tym momencie do gościa, który kompletnie go nie ma, no to widać, że w nim testosteron aż kurwa buzuje, jego pot kurwa śmierdzi, wystrzelił szybko do góry. A gościu, który jest taki zwykły, który się powolutku gdzieś tam rozwija, no to on jest bity w tym momencie, nie?